Cześć wszystkim, z tej strony Mateusz Lech z Ekonomii Rosji i dzisiaj troszeczkę nietypowo, gdyż dzisiaj na offie i tylko chciałem Wam pokazać rozkład programów tygodnia, jak to się u nas ostatnio odbywa. Jest to, wydaje mi się, przydatne, zwłaszcza dla nowych osób, które trafiają na nasz kanał, ze względu na to, że wygląda to troszeczkę jak chaos w YouTubie, natomiast mamy pięć takich już od jakiegoś czasu programów o różnej tematyce, różnej długości i różnym stopniu powagi, bo nie wszystkie programy są u nas super poważne, są to programy mieszane, więc wydaje mi się, że dla każdego jest coś ciekawego. I chciałbym zacząć od naszego najnowszego dzieła, czyli C E P U, codziennego ekonomicznego przeglądu, głównie z Rosji. Będziemy starać się go produkować pięć dni w tygodniu i wypuszczać o dziewiątej rano. Stopień powagi raczej wysoki, będą to wiadomości, taka codzienna prasówka, bez zbędnych komentarzy. Często prosiliście o to, żeby programy były krótkie, tematyczne, konkretne, żeby można to sobie rano zobaczyć i mieć mniej więcej obraz sytuacji. Więc taki program będziemy starali się robić, będzie on wypuszczany, tak jak mówiłem, pięć dni w tygodniu, mamy nadzieję. Czasem wiadomo, różnie może być, nie jesteśmy zawodową telewizją, więc wybaczcie, jeżeli się nie uda, ale zamiary będą takie, żeby to robić. Następnym programem będą wtorki, czyli satyryczny post, podcast portalu Ekonomia Rosji. Tutaj powagi za dużo nie będzie, wiedzą to wszyscy, którzy oglądają co wtorek o dwudziestej trzydzieści. Staramy się zmieścić w około godzinie. Będą tam różnego rodzaju śmieszne sytuacje, abstrakcyjne sytuacje, głównie z Rosji. Staramy się szukać takich wydarzeń, które sam Bareja chętnie by umieścił w swoich filmach typu Miś czy Alternatywy cztery. Więc przyświeca nam tutaj przede wszystkim dobra zabawa i, i jakiś kontakt z wami. No i razem się próbujemy śmiać w te wtorki. Mamy kącik Geopolo, gdzie, gdzie jesteśmy w opozycji do wszystkich tych poważnych geopolityków wypowiadających się na poważne tematy w prasie czy, czy internecie i telewizji. My robimy to całkowicie na odwrót, więc dużo osób bardzo lubi ten program. Ja osobiście go też bardzo lubię, bo to jest czysta rozrywka, troszkę trzeba przygotować materiałów, ale, ale jest zabawnie. Kolejnym programem, takim, który już na stałe wszedł do ramówki, to są te takie podsumowania tygodnia w czwartki o godzinie dziewiętnastej. Tu z powagą jest różnie, raz jest troszkę poważniej, raz jest troszkę zabawniej, w zależności od interakcji z gośćmi i z tematami, na jakie po prostu rozmawiamy. Trwa to zazwyczaj od dwóch do trzech godzin, to jest najczęściej najdłuższy nasz program. Ostatnio staramy się go zmieścić w dwóch godzinach, żeby też nie przesadzać. Goście są przeróżni, stała ekipa, mniej więcej pięć sześć osób, które się wymieniają. Natomiast co jakiś czas będą dochodzić nowe osoby, staramy się zapraszać nowych rozmówców, gdyż cała idea programu polega na tym, żeby kilku, kilka osób o różnej znajomości tematu i różnej specjalizacji mogło porozmawiać między sobą i wymienić się doświadczeniami i opiniami. Więc mamy tutaj tematy wojskowe, militarne, polityczne, społeczne, ekonomiczne, a nawet ekologiczne. I każdy z tematów próbujemy rozgryźć na kilka różnych sposobów. Kapitan Lisowski nazywa to czwartkowymi kolacjami, no bo to taka, wydaje mi się, fajna posiadówka, gdzie, gdzie można porozmawiać w kulturalny sposób, nie kłócąc się między sobą. Można się sprzeczać, ale bez, bez wiecie, tam rzucania krzesłami czy coś w ten deseń. No i myślę, że po każdym czwartku każdy z nas wychodzi bogatszy o jakąś ciekawą wiedzę, gdyż rozstrzał jest przeogromny. Zaczynamy od wojny, kończymy na panelach, w międzyczasie zahaczając o Afrykę, Francję, no po prostu jak nas poniesie, mamy jakiś zarys tematyczny, ale później jak to w rozmowie próbujemy sobie to fajnie omówić i sięgamy w czasem bardzo ciekawe tematy dla nas. Następnym tematem, następnym programem jest progo-, sobotni program Pawła Jeżowskiego. I tutaj jest to jeden z najpoważniejszych programów, jeżeli nie najpoważniejszy. On jest taki stricte ekonomiczny, poważny, bardzo ciężkie, trudne tematy do zrozumienia są rozkładane na czynniki proste. Przypomina to czasem wykład na studiach. Mi się zawsze to kojarzy z wykładowcą na studiach, bardzo przyjemnie się tego słucha, bardzo dużo można się nauczyć. Trwa to między sześćdziesiąt a sto dwadzieścia minut zazwyczaj, w zależności od tego, jakie tematy Paweł przygotuje. Nazwa programu Rosja Dziki Wschód. Jeżeli zobaczycie taką ikonkę, no to na pewno jest to bardzo dużo skondensowanej i ciężkiej do znalezienia wiedzy w sieci, gdyż Paweł naprawdę pod tym względem tematy ropa, gaz, trading, waluty, no jest bardzo dobry, więc zawsze polecam, zawsze oglądam. Kolejnym naszym już takim programem i to w sumie najstarszym programem w zestawieniu, to to jest Top dziesięć wieści z Rosji, które robi kapitan Lisowski i Paweł Jeżowski. Program zaczął się u kapitana na, na kanale. Później, gdy Paweł rozpoczął swój własny kanał, to jest to program współdzielony. Leci i jest nadawany na obu, na, na obu tych kanałach. I tu jest zebrane takie top dziesięć, wydaje się, najważniejszych, no oczywiście pod względem subiektywnym, wydarzeń, które miały miejsce w poprzednim tygodniu w Rosji. Program w miarę poważny, zdarzają się tam drobne śmieszki i heheszki, natomiast jest to też taki z poważniejszych programów, chociaż Paweł potrafi tam wrzucić kilka absurdalnych, żeby troszeczkę rozbawić wiadomości, więc myślę, że też warto obejrzeć. Czas między półtora a dwie godziny, gdyż panowie potrafią bardzo długo rozmawiać. Wydaje mi się, że jest ten zakres programów bardzo różny, tematyka ogólnie związana bardzo często z Rosją, natomiast staramy się też zahaczać o inne tematy. Poruszamy tematy Europy, Afryki, Polski, Niemiec, więc myślę, że, że dla każdego jest coś ciekawego. A powstaje to wszystko dzięki Wam, dzięki subskrypcjom, dzięki patronom, więc myślę, że warto by było wrzucić tutaj aktualną listę aktywnych patronów. Aktualizowałem ją dzisiaj, czyli czwartego sierpnia. Na ten moment to są osoby, które wspierają kanał. Chciałem w imieniu swoim i Pawła Jeżowskiego serdecznie Wam podziękować, no bo myślę, że widzicie, że, że dzieje się, że to się rozwija i z każdym tygodniem praktycznie coś dokładamy, poprawiamy. Myślę, że będzie tak w dalszym, w dalszym czasie. Poza oczywiście kanałami na YouTubie mamy blog ekonomia rosji kropka p l, gdzie pisane są artykuły. Mamy nasze social media, mamy TikToka, gdzie są wycinki z tych programów, które wymieniłem przed chwilką. Mamy Instagram, gdzie również są rolki z wycinkami tych programów, można sobie przejrzeć, można komuś pokazać, jeżeli nie ma czasu na, na, na przykład puszczenie całego odcinka. Więc myślę, że to na ten moment wszystko. Jeżeli ktoś jest pierwszy raz, to witamy. Myślę, że teraz będzie miał szerszy obraz, co chce sobie obejrzeć. No i zapraszamy do oglądania. Dzięki.